Witam Was bardzo serdecznie, witam Was w pięknym ogrodzie i zapraszam Was dzisiaj do ogrodu na podwieczorek. Będę przygotowywała, nakrywała do stołu e, takie słodkości. Jedzenie na powietrzu jest bardzo miłe, bardzo ponoć zdrowe dla naszej psychiki, ale zresztą dlaczego ja mówię ponoć? Tak jest, uwielbiamy jeść, uwielbiamy, kiedy właśnie jest pora letnia, kiedy jest ciepło, uwielbiamy ciepłe wieczory, kiedy możemy posiedzieć, porozmawiać albo po prostu pomilczeć. Jest to taka cudowna pora roku, która napawa nas optymizmem. Lubimy wtedy ładować swoje akumulatory właśnie witaminą D trzy, kiedy świeci słońce. Jest po prostu przepięknie. Ja wtedy jestem taka pełna energii, pełna takiego optymizmu. Wszystko mi się chce robić, nawet sprzątać, aczkolwiek uważam, że sprzątanie takie bardziej generalne zostawiamy sobie na okres jesienny, chyba że pada deszcz i nie mamy co w domu robić, ale nawet wtedy, w okresie letnim jest cudownie właśnie odpocząć, jak pada deszcz, bo ostatnio u nas bardzo dużo padał, i poczytać sobie na przykład jakąś książkę lub jakieś czasopisma. Także, a polecam Wam a propos Panią Domu ostatnio, bo tam był taki mały artykuł o mnie, reportaż, także bardzo, bardzo mi się cieszę. A to wszystko zresztą dzięki Wam, że po prostu jesteście tutaj ze mną. Jeżeli lubicie takie podwieczorki w ogrodzie, a myślę, że wszyscy lubią, to zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jesteśmy w moim ulubionym kąciku. Ja po prostu kocham to miejsce. Jest naprawdę tutaj przepięknie, przytulnie. Jak widzicie, jest nad nami taki daszek zasłony, więc w okresie takim, kiedy czy wieje, czy, czy wiecie, jest nadmiar słońca, jest tutaj po prostu przepięknie. Kocham to miejsce i naprawdę uważam, że jedno, jedno z piękniejszych miejsc w ogrodach. Słuchajcie, ja już Wam kiedyś mówiłam, że bardzo fajnie jest mieć lustra w ogrodzie. Tak jak tutaj są te lustra na ścianie, to uwierzcie mi, że to w sposób znakomity, fantastyczny daje takiej przestrzeni. Zwłaszcza, że zobaczcie te kwiaty, to wszystko się tutaj odbija i wygląda to naprawdę fantastycznie. One są powieszone na łańcuchach, znaczy one, to jest jedno lustro, jest powieszone na łańcuchach i naprawdę dobrze wygląda. Jeżeli chodzi o lustra w ogrodzie, to wiecie, trzeba też uważać, bo zależy kto jakie ma lustra, jaki ma ogród, przepraszam, nie lustra.
Tutaj te lustra są z boku, one są tak niewidoczne, bo trzeba pamiętać, że jeżeli macie lustra w ogrodzie, który jest otwarty, to to się staje też trochę niebezpieczne dla ptaków, dlatego że ptaki, widząc tę przestrzeń, po prostu bardzo często uderzają o te lustra, co, czego byśmy po prostu nie chcieli. Więc trzeba te lustra w ogrodzie w takich miejscach dawać, żeby po prostu to jak gdyby nie zachęcało ptaków do przelotu. Tutaj jest też fajnie zrobione to okno. To okno zresztą pochodzi z tego samego źródła, które, które ja mam to okno i powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam to u Miry okno, to od razu skąd to okno jest i oczywiście, no jak to tak czasami się mówi, ściągnęłam od niej pomysł i w domu u siebie też tak mam.
Odgapiłaś.
Odgapiłam. O, tak, tak, bardzo dobre słowo, odgapiłam. Słuchajcie, Mira miała w takim naturalnym kolorze, teraz po prostu zaimpregnowała i zaimpregnowała to takim jasnym kolorem i też to bardzo ładnie wygląda. Do tego zobaczcie parapet, można tutaj piękne rzeczy, kwiaty, fuksje. Tutaj są ulubione kwiaty operatora, fuksje, ułanka. Bardzo ładnie wyglądają, aczkolwiek Mira mówi, że one kiepsko wyglądają, nie wiem, dla mnie nie wyglądają kiepsko, wyglądają przepięknie. No ale to jest, słuchajcie, może one tutaj mają trochę za mało słońca, chociaż nie wydaje mi się, bo tutaj jak widzicie jest to słońce, dochodzi przez ten tutaj fragment, później na południe tak samo tutaj jest, także słońce tutaj wbrew pozorom dochodzi, a rośliny naprawdę mają się tutaj doskonale. Chcę Wam pokazać, właśnie Mira ode mnie też dostała, jak Wam kiedyś mówiłam, że jak daję roślinki, to daję między innymi w osłonkach i taką osłonkę plus to Epipremnum Marble Queen dostała Mireczka ode mnie i stoi tutaj na stole. Bardzo dobrze Epipremnum czuje się właśnie w ogrodzie, także jeżeli macie i macie możliwość wystawienia czy do ogrodu, czy na balkon, no to wydaje mi się, że one naprawdę wzmocnią się i zresztą każda roślina wystawiona do ogrodu to tak jakby, wiecie, od, od życia dostała. Chociaż nie wszystkie może lubią, może źle tak mówię, bo niektóre nie lubią wiatrów, niektórzy, niektóre nie lubią różnicy temperatur między dniem a nocą. Także rzeczywiście te rośliny z kolei, które lubią, naprawdę jest warto wystawić. Także cieszę się, że to Epipremnum tak ładnie tutaj wygląda. Stoi też tutaj na stole begonia, która też jest taką piękną begonią. Ma tak delikatne, ładne te kwiatki białe. Osobiście bardzo mi się podoba.
I tak, wiecie, zwróćcie uwagę też właśnie na te osłonki, jak pięknie wyglądają. O tak może przesunę ci, bo to trzeba z każdej strony. Jak pięknie wygląda właśnie dobrze dopasowana osłonka do rośliny. Pięknie powtarza się ten motyw białego z tym kwiatem. Także zawsze starajmy się właśnie dopasować osłonkę do kwiatów. Na razie postawię to tu z boku, bo chcę Wam jeszcze oczywiście pokazać cyprysik wielkoszyszkowy. Cyprys wielkoszyszkowy, który Mira dostała ode mnie i też zobaczcie, jak on świetnie się u niej trzyma. Zimą stoi na oknie, na oknie południowym zimą stoi, a teraz stoi w ogrodzie. Mira go troszeczkę już mówi, że nie za dużo, ale wydaje mi się, że akurat dobrze obcięła tutaj. Także on naprawdę tu się będzie cudownie trzymał. Kocham tę roślinę, ja już ona ma ją już chyba drugi czy trzeci rok. Stoi zimą w tym naczyniu w domu przy oknie. Zobaczcie, jak się doskonale czuje. Tu jeszcze stoją zajączki, które były na okres wielkanocny, ale zobaczcie, czy one dalej nie wyglądają słodko. Cudownie. No i zielistki. Zielistki po prostu wystawiamy, one tutaj się też odrodzą. Patrzcie, jak to ładnie wygląda. Zobacz, ta osłonka w tym i tak pięknie, jak to zarasta. Naprawdę cudownie. Bardzo lubię tutaj ten kącik. Ten kącik jest też takim kącikiem, który, słuchajcie, który można... Ja wezmę tutaj ten dzbanek, bo postawiłam już dzbanek z kawą. Ten kącik tutaj na tej ścianie, dla mnie on jest takim kącikiem, który właśnie jest do dekoracji, że on się co roku może zmieniać. Mira robiła go w różnych kolorach, czasami w bieli, czasami czerwone, czasami kolorowy ten, ta ściana była. Zawsze to wygląda przepięknie. Tak samo tutaj czasami Mira stawiała, o tutaj nie widać, ale tu była też fontanna. To też bardzo ładny element jest dekoracyjny. Takie, no miała tutaj, powiem Wam też, takiego, taką ładną miała płaskorzeźbę, która była na tym murze, ale niestety ktoś nieuczciwy najnormalniej w świecie i powiem, to ukradł. Także to jest przykre. No a, ale wyglądał, to taki aniołek był, ale ten aniołek był wyjątkowo ładny, bo zazwyczaj te aniołki to tak troszeczkę, no, wiecie, trochę kiczowato wyglądają, a ten był taki jak z kamienia, naprawdę wyglądał przepięknie. No i komuś się też spodobał, co nie było miłe. Także tą ścianę rzeczywiście można dekorować przepięknie. Tu bardzo ładnie tą ścianę obrasta też ten bluszcz hedera, który jest tutaj już naprawdę od wielu lat. Mira to oczywiście też y, przycina. Bardzo mi się podoba to, że widać tak cudownie te dachówki tutaj na tym, że to jest taki dach i, i właśnie, że widać te dachówki. Bardzo się cieszę, że Mira tak robi, żeby było widać fragment tej dachówki, bo wyobraźcie sobie, jakby to tak całkiem było zakryte, no to byśmy nie widzieli, a to taki daszek, no wygląda to naprawdę przepięknie. Bardzo lubię ten kącik i uważam, że to jest takie jedno z piękniejszych miejsc w tym ogrodzie, no, który już będę powtarzała się. Ja wiem, że mówię to setny raz, ale naprawdę bardzo mi się podoba. No dobrze, ale my dzisiaj chcemy przygotować jakiś podwieczorek. Ja wezmę tu czasopisma. Słuchajcie, zawsze tutaj lubię, jak właśnie Mira zostawia jakieś czasopisma, bo czasami jak przyjdę, to sobie właśnie lubię odpocząć, poczytać. Jeszcze tu jest ławeczka, którą też lubię. Ona w tej chwili jest tak przez nas, wiecie, różne rzeczy mamy tam przygotowane, żeby tutaj na, na stole położyć obrus i tak dalej, ale jest to cudowne miejsce, gdzie możecie się po prostu pobujać i nie wiecie kiedy, a już śpicie. Dobrze, ja tu na razie odłożę sobie. Też w to miejsce na razie postawię kwiaty, żebym mogła już położyć obrus. Tu już jest stół, w tej chwili już jest wytarty, no bo niestety sami dobrze wiecie, każdy kto ma ogród, każdy kto, kto ma, słuchajcie, stół w ogrodzie, czy nawet na balkonie, to niestety takie stoły, one się kurzą, tak jak nasze parapety, po prostu. A teraz ja wezmę, położę piękny obrus. Zrobimy taki, bardzo ładnie właśnie wyglądają wszystkie te motywy, takie biało-niebieskie w ogrodzie, zresztą w okresie letnim, no zobaczcie, stół wygląda od razu przepięknie. Warto też nawet, jeżeli zdejmujecie sobie na przykład na noc obrusy, no to warto jest właśnie położyć wtedy, kiedy spożywacie posiłek. Zobaczcie, położę tutaj z boku kwiaty. Na razie nie wiem, gdzie je będę kładła, więc na razie tak, żeby wyglądały pięknie. Podsunę tutaj ławkę, dlatego że przygotowałam sobie naczynia już. Słuchajcie, ja już sobie tutaj przygotowałam na krzesełku naczynia.
Tak, i teraz, teraz będę, muszę uważać, tu mam, o, bardzo ładnie to, zobaczcie, te, te komplety, właśnie te, które są takie biało-niebieskie, kobaltowe, bardzo dobrze wyglądają na takim obrusie. Pomimo że obrus jest wzorzysty, to wygląda pięknie, ale można też dać sobie obrus biały. Tu mamy cukiernicę, kompot dla dzieci. Dobrze. Hmm. To jest to, co mi się lubią najbardziej. Uwielbiam spożywać posiłki na, na powietrzu. Czasami zdarza Wam się, że jeżeli kupujecie sobie na przykład jakieś, mm, jakieś talerzyki i one są kobaltowe, ale są na przykład z różnym wzorem, to muszę Wam powiedzieć, że to w ogóle nie razi, nie przeszkadza. Także zaraz tu wezmę może filiżaneczki od razu położę. Tutaj cukiernicę damy. Tu jest herbatka w tym czajniczku. A tutaj gdzie jest ta kawa, co ja robiłam, bo nie wzięłam tego. Nie wzięłam przykrywki, będzie bez przykrywki. Kawka dla operatora i dla mnie. <laughs> Dzieci nie piją kawki. Ale w filiżaneczce mogą pić, słuchajcie, nawet kompot. Powiem Wam, że ja pamiętam, jak mi Kornel był mały, to on uwielbiał, jak jeszcze moja mama żyła, robiliśmy tak zwane przyjęcia. On uwielbiał to, kiedy mówił do mnie: mamo, zrobimy przyjęcie. <laughs> Ja bardzo lubiłam to. I on wtedy naprawdę zachowywał się bardzo grzecznie. My mamy bardzo skromny podwieczorek, bo mamy po babeczce herbatka, kawa i słuchajcie, i nic więcej naprawdę nie potrzeba. Pięknie nakryty stół i to wszystko będzie wyglądało bardzo miło. Słońce świeci, jest pogoda. Widelczyki do babeczek i wygląda cudownie. Zaraz ja oczywiście zawołam dzieci i będą jadły.
O, trzeba poprawić wszystko z każdej strony. Jeżeli macie na przykład, ja bardzo lubię też takie bukiety z róż. Nie chcę tutaj w tej chwili obcinać żadnych, ciąć żadnych kwiatów, bo nie ma gospodyni, my dzisiaj z dziećmi sami tutaj rządzimy, ale naprawdę jakbyś tak pokazał z tyłu, tam na fotel, za fotelem jest przepiękna róża, która tak pachnie w tej chwili, jest cudownie. Ja po prostu uwielbiam tam siedzieć i ten zapach róży, to jest właśnie kwintesencja zapachu róży dla mnie. Ona pachnie wyjątkowo mocno, wyjątkowo pięknie, a przede wszystkim, i to jest drugie kwitnienie jej w tej chwili. Bardzo, bardzo mi się ta róża podoba i nie chcę, bo bym tutaj jakieś kwiaty dała, ale mamy bukiet kwiatów wokół siebie, z boku mamy te kwiaty i nie potrzeba naprawdę tutaj już żadnego bukieciku. Bardzo ładnie wyglądają też, jeżeli Wam się czasami jakaś róża czy złamie, to właśnie można do małych wazoników dać. Można robić piękne kompozycje w szkle, gdzie możecie właśnie te świeczki pływające zapalić, zapalić no, świece, jeżeli to jest wieczorny posiłek. My dzisiaj świec palić nie będziemy, bo jak widzicie, nie ma takiej potrzeby. Powiem Wam, że tutaj ten kącik wygląda naprawdę przepięknie również wieczorem. Tu, słuchajcie, nie jedna impreza się odbywała i zawsze tutaj był cudowny klimat. Wieczorem, kiedy te wszystkie lampki tutaj wokół się palą, bo tutaj są lampki, których wy teraz nie widzicie, tutaj też są lampki, plus świece, my tutaj też na tym parapecie dajemy dużo świec, wtedy naprawdę jest jak w Prowansji. Wygląda to przepięknie, a jeszcze jak jest ciepły wieczór. W tym roku nas nie rozpieszcza lato tymi ciepłymi wieczorami, ale jest naprawdę bardzo, bardzo miło. Ja dzisiaj będę kończyć, zaraz zawołam dzieci na podwieczorek. Dzisiaj będę kończyć, trzymajcie się ciepło, a przede wszystkim zachęcam Was do tego, że jeżeli macie możliwość spożywania posiłków w ogrodzie, gdzieś na zewnątrz, to naprawdę róbcie to, bo to ponoć przedłuża nam życie, a życie jest piękne. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia wkrótce, pa pa! Pa!
I know sooner or later it will come, the day that I know I'm in love.
Will it feel warm and dry, like a kiss in July? Will it chill down my bones, or then cold like the snow? And I look at my window to see what the universe has in store for me. People passing by in the street will be smiling at me, 'cause they already know what it's like being in love.
O. I babeczkę. Którą babeczkę?
The sky starts to roll up its clouds,
Może to z winogronami?
Czyli tą, tak? To, to dla ciebie, tu przez papierek ci podam.
so the sun can just stop hiding out.
A sobie wezmę kajmakową. A dla dzieci będą tamte.
The windows will open and sing like birds that are spreading their wings.
Super.
So every night I stare at the moon, just to check if she's still looking blue. Don't know who you are yet, you seem a bit hard to get, but I know you're out there. I just wait for the day where the sky will spread open its clouds, so the sun can just stop hiding out. The windows will open and sing like birds that are spreading their wings. And I spot you right across the street, like a song that is playing just for me. We'll know and we'll smile as if we knew all this time I was waiting for you.